Wyobraźcie sobie teraz kształt tych kaczych ust u kobiety. Po co ona to robi? Wiecie czy nie wiecie?
No nie no. Nie wiem.
To nie powiem, bo to bez... <clears throat> No teraz mówię, przyciągnąć faceta.
No nie, nie połączymy tych kropek chyba.
Mi się z lodzikiem to kojarzy i tyle.
Bingo. Seks oralny. Duże usta mężczyźnie kojarzą się z seksem oralnym i po to one to robią. Wy się nie martwcie. Jak wy się musicie martwić o swojego faceta, to albo z wami jest coś nie tak, albo z tym facetem jest coś nie tak. Chat GPT, o, bo to tak działa, chociaż ja jestem z tego słaby, bo ja tych czatów jakby nie używam, ale mniej więcej wiem, jak to działa. Wykreuj mi obraz Anety na koparce, nie? No to co on robi? On dostał jasny przekaz. Chat GPT, on, facet, nie? Dostał jasny przekaz, on mi wykreuje. Ale uwaga, on mi wykreuje naga Aneta nie na siedzeniu, tylko na dachu koparki. Zrobił to, co powiedziałem? Zrobił. Więc ja mu muszę bardziej konkretnie powiedzieć. Wykreuj mi obraz Anety ubranej, która siedzi na siedzeniu w koparce, która jest w ogródku, która kopie dół. No to teraz już dostanę bliżej tego, czego oczekuję, nie? I wy musicie tak rozmawiać z mężczyzną. Wejdźcie na chat GPT i po prostu sobie się nim pobawcie. Dawajcie mu komendy. To są identyczne komendy, jak dajecie mężczyźnie. Po prostu jak się nauczycie podawać polecenia na czacie, to będziecie wiedziały, jak mówić do facetów. Bo czat wam wszystkie wasze błędy wytknie. Aneta siedząca na koparce, czy goła Aneta siedząca na dachu koparki, czy to nie jest to, co ja chciałem? To jest dokładnie to, co ja chciałem. Logicznie pasuje. A że ty mi nie podałeś konkretów, to ja to mam w dupie, ja sam wymyśliłem. I tak samo zrobi mężczyzna. Jak mu nie podasz konkretów, to se sam wymyśli, a potem co słyszy? To nie tak miało być. Ja tak nie chciałam. Kurwa, chciałaś tak. No i teraz kłóćcie się. Kto ma rację? No, uwierzcie mi, facet będzie przekonany, że ma rację. I będąc uczciwym, ma rację. Dlaczego chat GPT wygeneruje mi taki obraz? Bo ja mu nie podałem konkretów. Moja wina czy jego? No moja.